Siema, siema, konkurs o 15 tysięcy V-dolcy, dokładnie to 13,5. Jeśli chcecie wiedzieć, co dokładnie, ile osób wygrywa, no to w poprzednim filmie macie o tym powiedziane. Ale co trzeba zrobić, żeby wygrać? Zostawić łapkę, zostawić suba, napisać komentarz ze swoim nickiem z gry, z którym wspieracie mnie, tym oto kodem. A oprócz tego napisać biorę udział oraz wejść na najnowszy filmik na moim drugim kanale, do którego link macie w opisie, i zostawić tutaj lajka.
Się.
To jedyne, co musicie zrobić. Także zostawcie tutaj łapeczkę, napiszcie komentarz, pamiętajcie kodzik, wszystko będzie weryfikowane. No i co? Pamiętajcie, łapka, subik, kod wpisany w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie, subik na drugim kanale może być, łapeczka na drugim kanale pod najnowszym filmem oraz komentarz pod najnowszym filmem na drugim kanale i komentarz ze swoim nickiem z gry, z którym wspieracie mnie tym oto kodem i napisać biorę udział. To są jedyne zasady, jeśli chcecie odebrać nagrodę, to musicie być na Discordzie, zapraszam na Discorda, z wami się żegnam, do zobaczenia do następnego, elo!